Witam. W poprzednim nagraniu obiecałem, że zajmę się tematem diety. Co to tak naprawdę jest ta dieta, dlaczego diety są nieskuteczne, dlaczego tak wielu ludzi boi się diety. Dieta tak naprawdę to jest sposób odżywiania się i przez wielu ludzi mylone pojęcie diety wiąże się z pojęciem diety redukcyjnej. Ale są przecież inne diety. Dieta śródziemnomorska, która ma na celu utrzymywanie wagi, dieta wysokobiałkowa, zalecana dla kulturystów. Ale nas bardziej interesują te diety redukcyjne, dlatego opowiem, dlaczego te diety są nieskuteczne i dlaczego nie działają. Dlaczego te diety są nieskuteczne? Powody są dwa. Po pierwsze, diety redukcyjne mają na celu ym, zakazanie czegoś lub nakazanie. A kto tak naprawdę y, lubi, jeżeli czegoś nam się zakazuje lub nakazuje? Jeżeli świadomie wybieramy sobie dietę, która będzie dobra dla nas, podchodzimy z założeniem, że tak, ta dieta jest fajna, ta dieta mi pomoże, muszę na niej wytrzymać tylko trzy tygodnie. No i jak się kończy ta dieta? Zdaniem, znów nie wytrzymałem. Po tygodniu wróciłem do swojego starego odżywiania. To jest pierwszy powód. Drugim, y, większym y, powodem i tak naprawdę ważniejszym jest to, że te diety y, nie usuwają y, przyczyn, tylko skutki. Żeby to zrozumieć, może wyjaśnię to na takim prostym przykładzie. W domu mamy dziurawy dach. Podczas deszczu przez tą dziurę kapie nam woda, podstawiamy wiadro, problem jest chwilowo rozwiązany. I teraz yy, dziura w dachu jest przyczyną, kapiąca woda jest skutkiem. I yy, na chłopski rozum lepiej jest yy, co tydzień wylewać wiadro wody, czyli usuwać yy, skutki, czy lepiej od razu po deszczu yy, usunąć przyczynę, czyli dziurawy dach. I właśnie diety tak, tak działają. Dieta ci mówi, yy, nie jedz tego, nie jedz tamtego, jedz tylko to, a schudniesz pięć kilo. No dobrze, schudłem te pięć kilo i co dalej? Mam do końca życia być na tej diecie? Mam do końca życia tak jeść? Jeżeli wrócę z powrotem do swojego sposobu odżywiania się, no to ten sposób po- powodował, że, że tyłem, tak? Czyli e, nie mogę stosować diety, jeżeli mój sposób odżywiania się jest, e, jest, jest zły, jest takim, który powoduje to, że tyłem.
Więc e, proces odchudzania nie należy e, rozpoczynać od jakiejś wyszukanej diety, e, nie wiem, przykładowo tysiąca kalorii, e, diety C K D, diety low carb, czy diety Dukana, bo te diety tak naprawdę nauczą nas tego, że można schudnąć szybko trzy pięć kilo, ale to spowoduje efekt jojo, ponieważ kończy się dieta, zaczynamy znowu jeść swoje, swoje potrawy, swoje przy-, przyzwyczajenia wracają do, do naszego życia i tak naprawdę to powoduje to, że jest efekt jojo, bo nasz organizm sobie tak myśli, no bo organizm też ma swój sposób myślenia. Skoro ty teraz ym, wprowadziłeś głodówkę, jadłeś tylko kapustę przykładowo, no to muszę nazbierać sobie energii, gdyby w przyszłości przyszła ci znowu myśl na to, żebyś znowu stosował jakąś drastyczną dietę. I organizm się przed tym broni i to jest normalne. Dlatego y, twoim celem nie powinno być y, zredukowanie y, masy ciała poprzez jakąś dietę, tylko wyeliminowanie złych nawyków, wprowadzenie dobrych nawyków do swojego sposobu odżywiania i od tego należy zacząć. W następnym odcinku poruszymy temat zdrowych nawyków w sposobie odżywiania się i co to tak naprawdę oznacza zdrowe nawyki, zdrowe odżywianie się. Dzięki za obejrzenie, polub, subskrybuj, zostaw komentarz, jeżeli masz jakieś pytania, jakiś temat, który chciałbyś, żebym poruszył, żebym mógł się podzielić swoją wiedzą w tematach, które Ciebie interesują. Pozdro.